Witam wszystkich na kolejnym odcinku Porad z fizjoterapii kanału dorehabilitacji.pl. Dzisiaj porada dla wszystkich tych, którzy są w trakcie rehabilitacji pourazowej na kończynie dolnej i nie wiedzą, jak sobie poradzić z taką przeszkodą, jaką są schody. Także zapraszam. Ok, na początek pokażę, jak bezpiecznie wchodzimy lub schodzimy z wykorzystaniem kul lub poręczy w pierwszej fazie rehabilitacji lub nauki chodu po schodach, a następnie pokażę, jakie ćwiczenia należy wprowadzać i jak powinno się ćwiczyć kończynę chorą, aby nauczyć się tak zwanego chodu naprzemiennego, czyli chora, zdrowa, chora, zdrowa do góry lub w dół. Jest to o wiele trudniejsza wersja i sprawia naprawdę dużo trudności osobom, które przeszły uraz ortopedyczny. Ja tu mam przygotowane kule. Ławeczka będzie nam symulować schodek. I na początek pokazuję, mam nogę chorą, podwinęłem specjalnie dres, żebyście widzieli. I teraz, jak będziemy wchodzić, aby było bezpiecznie w pierwszej fazie rehabilitacji po schodach? Możemy sobie postawić albo kulę na schodek, albo zostawić je na dole, albo wziąć jedną. Wszystko zależy od tego, jak się będziecie pewnie czuć. Oczywiście moja ławeczka jest dużo wyższa niż klasyczny schodek, więc może to troszeczkę czasami będzie dziwnie wyglądało. Ale zasada jest taka, że bez względu na to, jak byśmy nie robili, to zawsze musi być ta sytuacja, że noga urazowa zostaje z tyłu. Bo tu, podnosząc nogę zdrową na schodek, mam wsparcie kul, aby odciążyć nogę chorą. I dopiero potem dokładam nogę chorą. W ten sposób to wygląda. Ewentualnie wsadzam sobie nogę tą, potem mogę jedną kulę i dźwigam się do góry. Wchodzę nogą, mogę spróbować tą kulą i dźwigam się do góry, tak żeby ta noga chora szła za nogą zdrową na zasadzie kuśtyk, kuśtyk. Jak schodzimy? Schodzić będziemy w ten sposób, że jak już sobie stoimy na schodkach, oczywiście są to sytuacje, kiedy nie mamy poręczy, ściągamy dwie kule na dół albo jedną. Wszystko znowu zależy od tego, kto jak się czuje pewnie. I teraz zasada jest taka, że noga chora idzie pierwsza, czyli na przykład w ten sposób. Hop. I schodzimy. Znowu kule najpierw idą, wzmacniają mi troszeczkę tą nogę, kiedy noga zdrowa będzie szła na podłogę. Jeszcze raz.
Hop. Ściągam ją sobie prosto, tu się stabilizuje i schodzę. W ten sposób wygląda schodzenie. Jak wykorzystać kulę, kiedy mamy poręcz? Może inaczej, nie wykorzystać, żeby nam nie przeszkadzało. Mamy poręcz z tej strony, od strony nogi chorej. Łapiemy się, dokładnie ta sama sytuacja, noga zdrowa na schodek. Jedną się odpycham, drugą ciągnę i podnoszę do góry. W ten sposób poprzez ciągnięcie całe ciało idzie do góry, a kulę to sobie właśnie ustawić w ten sposób na krzyż. Ta sama sytuacja będzie przy schodzeniu. Stoję, mam poręcz, poręcz idzie teraz w dół. Chwytam się, ściągam sobie nogę i w ten sposób schodzę. Czyli mówiąc skrótem, kiedy wchodzę, noga chora dochodzi, kiedy schodzę, noga chora idzie pierwsza. I teraz dlaczego tak? Ponieważ, przechodząc już do kolejnej sprawy w nauce chodu, dlaczego w ten sposób? Bo to jest po pierwsze bezpieczne, a po drugie wszyscy wiecie o tym, że nie jesteście w stanie zrobić na odwrót. Przykładem będzie schodzenie. Jeśli ja będę stał, nie ma znaczenia, co zrobię z kulami i nie pójdzie mi noga do przodu pierwsza, chora, to będę robił ten ruch tu i w tym momencie noga chora ma bardzo osłabiony mięsień czworogłowy i nie jesteście w stanie zrobić jakiegoś ruchu. Po prostu noga chora wam się podetnie w stawie kolanowym. To samo będzie, kiedy podnoszę nogę chorą, która jest dużo łatwiej podnieść, na schodek i nie ma znaczenia, co tu wykombinuję. Muszę się mocno wspierać na rękach, bo noga chora, przez to, że są osłabione mięśnie, głównie tutaj czworogłowy, nie jest w stanie super mnie tu dźwignąć. Co jest innego, jeśli chodzi o nogę zdrową. Dlatego tutaj, żebyśmy umieli schodzić w ten sposób, czyli kiedy tutaj ta noga, mięsień czworogłowy nie pracuje, musimy po prostu poćwiczyć dodatkowe ćwiczenia, a dokładnie chodzi mi o skurcz ekscentryczny, czyli Robimy w ten sposób, że to jest skurcz ekscentryczny. Mięsień czworogłowy się rozciąga, a jednocześnie jest w napięciu, bo stabilizuje i utrzymuje mi całe ciało, kiedy noga zdrowa idzie na dół. I potem jest na zmianę. Jak wyćwiczyć ten ruch? Są różne sposoby, ja Wam pokażę dwa. Na przykład przy wykorzystaniu gumy TheraBand. Mocno naciągamy i teraz bardzo powoli wyhamowujemy jej jakby pracę gumy w górę, bo noga chce nam skoczyć w kolanie do góry. Wyhamowujemy, wyhamowujemy, a w drugą stronę bardzo powoli naciskamy. I znowu guma ciągnie mi nogę do góry, ja wyhamowuję tak, żeby było napięcie mięśnia czworogłowego jako mięśnia kontrolującego teraz zgięcie. A teraz mięsień czworogłowy pracuje do wyprostu, ale robimy to bardzo wolno, żeby złapał siłę. To jest taka forma na początek. Z czasem będzie zbyt słabe. Można wtedy wykorzystać na przykład piłkę. Kładąc sobie w ten sposób, stając w lekkim rozkroku i toczymy piłkę po ścianie i robimy wyprost i zgięcie w kolanach. Z tym, że znowu bardzo powoli. Chodzi o to, żeby mięśnie czworogłowe, a szczególnie czworogłowy nogi chorej, był bardzo mocno napięty w górę i w dół. To jest ten ruch. Bardzo powolutku. My musimy go nauczyć po prostu pracy. Ten ruch. On się tutaj teraz mi rozciąga, czworogłowy, ale jest też w napięciu, bo kontroluje ruch zgięcia, żeby nie polecieć w dół. I dlatego brak siły tego mięśnia powoduje, że nie jesteśmy, robi się coś takiego, ewentualnie schodząc, przepraszam, wchodząc, nie jestem w stanie tym mięśniem zapracować, aby pójść do góry. O, tego ruchu nie ma. Te ćwiczenia powinny Wam pokazać. Oczywiście można też to sobie ćwiczyć, będąc już na schodkach, w ten sposób.
Noga chora i teraz udaję, że robię krok i wracam. Cyk. W ten sposób. No i ćwiczę tak, aż będzie wszystko ok, będzie się wszystko pewnie czuło, bo zobaczycie, że to będzie sytuacja taka, że jak będziecie schodzić za nisko w stosunku do siły mięśnia czworogłowego, to się zrobi coś takiego. No i może nastąpić jakiś dziwny uraz, jakiś dziwny problem. Także mam nadzieję, że Wam wreszcie to wytłumaczyłem, bo jednak faktycznie jest z tym problem. Musimy dużo ćwiczyć takich właśnie ćwiczeń, jak tu pokazałem, aby umieć naprzemiennie z czasem chodzić po schodach. To wszystko też jest związane z tym, na jaką mamy możliwość już obciążenia tych nóg. Tutaj jest ważna rola i decyzja lekarza, który pozwala, prawda? Najlepiej te ćwiczenia jakby z drugiej części tego filmiku, te ćwiczenia naprzemienne wprowadzać wtedy, kiedy możemy już mieć pełne obciążenie na kończynie chorej. W ten sposób to bym zrobił i tak też uczę tych, co potrzebują właśnie nauczyć się chodzić po schodach na nowo po urazie ortopedycznym. To na tyle. Dzięki. Do następnego razu.